W dziewiątej części będziemy poetycko śledzić losy chłopca i jego matki. Cierpienie zadane jednemu człowiekowi rodzi konkretne konsekwencje u innych, zazwyczaj w rodzinie. Dodatkową raną po latach jest szukanie swoich korzeni. Przeglądanie dokumentów, które jedynie pamiętają te przedziwne losy po sześćdziesięciu latach. Zapraszam do obejrzenia. Zło zakorzenione. Uwięziony chłopiec w szpitalnej sali, zupełnie nieświadomy swojej historii, gdy został poczęty, nie wiadomo z kim, odsunięty od psychicznie chorej matki. Nie wie, jak bardzo skrzywdzono jej ciało, jak umieszczono ją w szpitalu psychiatrycznym, jak krzywda jednego człowieka rani kolejnych, jak zło zakorzenia się u podstawy miłości. Nie świat jest dziwny, a dziwni są ludzie, którym brakuje należytych uczuć. Nieświadomi, jak długą tworzą nić cierpienia. Konkretna chwila. Cierpiąca matka, cierpiące dziecko. A świat się nie zatrzymał ani na moment. Ileż podobnych losów, mocnych dramatów pozostaje niezauważonych, nikt nie pamięta. Po latach zostają dokumenty wyjęte z piwnicy. Pachną stęchlizną, jakby chciały opisać ten los. Miłe uśmiechy urzędników, dobre rady. A przecież za każdym przejrzanym dokumentem kryje się konkretna chwila skrzywdzonego człowieka. I nikt się nie znalazł, kto mógłby pomóc.